Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na genialny pasztet. Mamy sezon już na cukinię, także pasztet z cukinii, pasztet cały warzywny. Także jeżeli nie jecie mięsa, nie lubicie mięsa, albo chcecie jakieś odskoczni do takich tradycyjnych pasztetów, no to ten przepis jest dla Was idealny. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, a jeżeli wykonacie go, zróbcie zdjęcie i dodajcie na mój Instagram. On wyświetla się po mojej lewej stronie, a teraz już zostawcie łapkę w górę i do roboty. Przepis, moi drodzy, rozpoczynamy od cukinii. Jak widzicie, mam tutaj dosyć sporą ilość cukinii z domowego ogrodu. W tym roku plony się udają, jak macie to na załączonym obrazku. Oczywiście wszystkich tutaj nie zużyjemy, chyba że chcecie zrobić dużą ilość tego pasztetu, no to jak najbardziej. Ja będę potrzebował 3 szklanki takie odciśniętej cukinii, czyli z cukinii wykrawamy tutaj środek, zaraz zobaczycie jak, i ścieramy na dużych oczkach tarki. Najpierw zużyję tutaj tą końcówkę, którą mam, czyli odkrawam dupkę, następnie na pół. Jeszcze raz. Robię to tak dlatego, żeby wyczyścić cukinię z gniazda nasiennego. Tego nie potrzebujemy w pasztecie, to ma za dużo wody, a chcemy mieć ten sam miąższ. Oczywiście do pasztetu używamy cukinii wraz ze skórką, także nie obierajcie jej wcześniej. O. I robimy tak jeszcze z jedną całą cukinią. Myślę, że te 3-4 szklanki powinny tutaj być. Może na początek weźmiemy jeszcze pół. Zawsze można dokroić, a tak, żeby się nic nie zmarnowało. To ten sposób jest troszkę lepszy. I tak samo na pół, jeszcze raz na pół. Wydrążamy i już przechodzimy do ścierania. Cukinię ścieramy na dużych oczkach. Kończę ścierać cukinię. Ostatni kawałek trafia do miski. I teraz za jednym zamachem, żeby nie brudzić 5 razy tarki, do jednej miski, do tej samej, dwie marchewki. Również na tych grubych oczkach. Następnie wszystko traktujemy solą, około jednej łyżeczki. Delikatnie to tylko przemieszam, tak żeby sól pomogła wydobyć wodę, która jest zawarta i w marchewce, ale głównie w cukinii. Nie chcemy rozwodnić naszego pasztetu, także musimy ten etap zrobić. Można oczywiście większą miskę wziąć, to łatwiej Wam się będzie mieszać, ale ona i tak za chwilę opadnie. No, tak jak mówię, puści soki, następnie wyciśniemy w rękach bardzo mocno, tak żeby jak najbardziej suchą masę przełożyć już do następnej miski, gdzie będziemy już finalnie wyrabiać pasztet.
Kiedy mamy jeszcze tarkę na wierzchu, przechodzimy do starcia sera. Te same oczka, czyli grube oczka, około pół kostki, czyli ponad 150 gramów takiego serka będzie nam potrzebne. Może być to Gouda, może być to Emmentaler, może być to nawet cheddar, jeżeli macie i nie liczycie pieniędzy. Edamski, Gouda czy jakiś Radamer są tańsze. Także do takiego pasztetu jak najbardziej można użyć takiego typu sery. Grunt, żeby to był ser żółty. Także ponad pół kostki zjeżdżamy. Jak widzicie, idzie to błyskawicznie. Może jeszcze troszkę. No na oko 150 gramów potrzebujecie. Jak będzie ciut więcej, to też się nic nie stanie. I od razu taki serek przenosimy do miski już, w której będziemy wszystko mieszać. Kolejnym krokiem jest posiekanie jednej cebuli. Jedna średniej wielkości cebulka. Musimy ją pokroić bardzo cienko, czyli kosteczkę. Najpierw, jak widzicie, w jedną stronę i za chwilę już przechodzimy do krojenia w kostkę. Cebulka trafia do michy. Zobaczcie, jak w tym czasie wodę oddały warzywka. Wycisnę je. Zobaczcie, ile tej wody tutaj leci. Ja pozwolę je sobie odcisnąć od razu do zlewu i pokażę już Wam je odciśnięte w misce razem z serem i cebulą. Warzywa są już odciśnięte, są już naprawdę dosyć suche i teraz przychodzi kolej na jajka. Żółtka dodajemy do masy warzywnej, a białka do drugiej miski. Białka będziemy ubijać na sztywną pianę, tak żeby sprawić, że pasztet będzie bardzo puszysty i lekkostrawny. Do białek szczypta soli i ubijamy. Białka są już ubite, bardzo gęsta piana. Tutaj do masy warzywnej dodajemy teraz przyprawy, ale zanim to zrobimy, no to pół szklanki oleju. Oleju zwykłego, takiego rzepakowego, może być też słonecznikowy. U mnie szklanka ma 250 ml, czyli około 125 ml oleju trafia do środka. I teraz, tak jak mówiłem, przyprawy. Pamiętajcie, że troszkę tutaj soli już było, ale większość z niej odpłynęło wraz z sokami z cukinii. Także najpierw przechodzimy do pieprzu, za chwilę posolimy. Dosyć mocno, intensywnie doprawiamy, tak żeby ten smak był bardzo taki charakterny. Nie może być to taka jałowa pajda, musi to być wyraziste. Do tego majeranek. Zobaczcie, najpierw majeranek sypię w dłonie, rozcieram go tak, żeby uwolnić jak najwięcej z niego aromatów.
Taka jedna spora garść powinna wystarczyć. Jeszcze do tego szczypta soli. Dodajemy również suszony, taki granulowany czosnek. Około 2 łyżeczek. I żeby to wszystko miało swoją jakąś tam formę, musimy dodać spoiwo. Naszym spoiwem będzie tutaj bułka tarta. Również liczymy całość w szklankach. Półtorej szklanki dodajemy do środka. Następnie całość mieszamy i kiedy to będzie wymieszane, dodajemy dopiero pianę z białek. Wygodniej chyba będzie, jak to zrobię ręką. I do tak przygotowanej masy, zobaczcie, ona jest dosyć taka zwarta, dodajemy pianę z białek. I teraz już bardzo delikatnie całość mieszamy. Pasztet będziemy piekli w takich oto keksówkach. Ja mam tutaj standardową około 30 cm długości. Odrobina oleju do środka. Nacieramy wszystkie ścianki bardzo dokładnie. Do tego trafia odrobina bułki tartej i rozprowadzamy ją po wszystkich ściankach. I teraz całą masę przekładamy do środka. Za chwilę ją jeszcze tak ubijemy, uformujemy. Na samą górę teraz troszkę jeszcze przypraw. Najpierw tutaj trafia majeranek i odrobina dosłownie tymianku. I taki oto pasztet trafia do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza na około 40 do 45 minut. I tak jak mówiłem, moi drodzy, pasztet spędził w piekarniku około 40 minut. Temperatura, przypominam, 180 stopni, grzanie góra-dół. Bardzo ładnie wyskoczył z foremki. Ja go zostawiłem do całkowitego wystygnięcia na około 3 godzinki, a później jeszcze włożyłem do lodówki na całą noc. Także on tak się prezentuje po takim czasie. Widzicie, jaki jest piękny. Szkoda, że nie możecie poczuć jego zapachu, ale postaram się Wam pokazać, jak on wygląda w przekroju. Spójrzcie.
Delikatny, puszysty, widać dużo warzyw, jeszcze ta cukinia się przebija. Pokroję kilka kawałków, ułożę na talerz i pokażę taką końcową prezentację. No i spójrzcie, tak oto wygląda w wersji finalnej. Do tego możecie zrobić sobie jakiś sosik, może tatarski, może nawet delikatnie żurawinowy, albo i przysmak sosów polskich, czyli sos czosnkowy. Także ja na tym kończę odcinek. Lecę zajadać, Wam życzę wszystkiego dobrego. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. Do zobaczenia. Cześć, cześć.